Robię dwie. I dzisiaj będzie kolejna część z mm, grilla, po prostu tak. Okej, więc dobra, dzięki za pudełko. No proszę, proszę. Dobra, to my idziemy do pokoju? Nie wiem, a zobacz, co masz w swoim telefonie. Masz chłopaka? Ech, nie chcę o tym mówić. Walentynki. No niedługo walentynki, więc y, słuchajcie, wiem, że nie były już walentynki, ale wtedy nie nagrywałam Toca Boca, bo po prostu nagrywałam shorty, więc y, będą walentynki potem. A, no to patrz, patrz. <laughs> Jakie Okej, więc tak, tutaj mamy tak, kolejna kiełbasa. Okej, więc mamy to do grilla. A wy co już się siedzicie? A może chodźcie do mojego pokoju nowego? A masz nowy pokój? Tak, miałam remont i to dzisiaj. No serio? Tak, z rodzicami się zamieniłam. Pokażę wam. Okej, już wam pokazuję. I więc chodź. Tu jest e, pokój e, rodziców, bo mamy nowy. To jest pokój Lili. I zawsze, i patrzcie, mój pokój! Ale fajnie! Szkoda, że nie masz dwóch krzesełek. Tak, mama mi jeszcze nie zamontowała. Tu mam szafę. Tu mam tak, taką konsolę i takie coś. Patrzcie ogólnie, co to jest. Mam dla na nas trzy. Ja biorę sobie różową. Ja fioletową. No i dla ciebie lila, yy, taka zielona. Puh, my to obojętnie. Wii, ale fajne. Dance, dance, dance. Ogólnie będzie też remont, remont u mojej siory, ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj mamy goście, więc no dlatego. A, a, fajnie. I tak, ogólnie mam dwie kostki. Nie wiem dlaczego dwie. To mogę sobie to już wziąć do domu? Tak, możesz, bo y, będę miała nowego. Dobra, więc no. Zobaczymy, patrzcie. Tu mamy te takie dwie kostki. Moja kukła. Tu mam moją grę. Tu mam królisia. O, mam takie dwie. I no. Nie chcę jej robić takiego bałaganu, bo dopiero co się tutaj wprowadziłam. Mam slajmy. Będziemy robić na pewno jakieś planki. Dobra. Pierwszy plank to i zrobimy taki duchy jakby z moją kukłą. O, czekajcie. O, moja kukła. Ona potrafi gadać ogólnie? Yy, boję się. Nic się nie stanie. To jest tylko na drążku, to ja gadam. A, okej, no to chodźmy teraz do salonu. Okej, jesteśmy, więc teraz y, głosujemy. Dobra. Chodźcie. Chodźcie, dobra.
Dobra, trzy, cztery. Uuu, kukła! E, co tu się dzieje? Uuu. E, what, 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 what? Co się działo? E, nie wiem. E, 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 e. Co się tu działo? Dobra, ja wychodzę. Okej. Cześć! Widziałaś coś? Nie. O, jestem kukła! Fajna. Dzięki, uciekamy. Musimy do kukły. O nie, kukła Mai. Majki. Dobra, połóżmy ją tutaj. Do Fluffy. Hejka. I hej. Co wam się dzieje? Mm, nie wiem, co nimi się dzieje. Ej, dobra. Kiedy jedzenie? Mm, no, zaraz będzie jedzenie. Chodź, poskaczemy na trampolinie. He. Dlaczego nie da się tu skakać? Okej. Tutaj robimy. Paru, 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 paru. Okej, to wszystko już tutaj mamy. Boże, dziewczynki, co wy robicie? No co? Dobra. Tutaj mamy. No. Tylko to, y, to schować tu. I to tu. Czy nie? To tu dać. To tu. Mm, o dobra. Niech tutaj będzie to. Boże święty, jaki tu wichajster jakiś jest w tym. Wiem, trzeba to właśnie z- zrobić coś z tym. Po prostu ja już nie mam... Nie wiem, co mam robić. Że tyle rzeczy jest na tym podwórku. Będziemy musieli zrobić tutaj przemeblowanie. Racja. Dobra. Więc no. Dziewczyny! Ech, ech. Jedzenie okej. Chodź, Lila, weźmiemy cię. Nie. O. O, mm. Hot dog! Hot dog! Dziewczyny! Mia, Maja, chodźcie! Mm.
Mmm. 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 Mogłycie zaczekać. Właśnie. No dziewczynki, szanujcie. Dobrze, mama, no ale to było takie pyszne. No dobrze, dobrze, rozumiem, że tata gotował dobrze, ale może mogli się poczekać. O kurde, gdzie wpadłam? Ej, wziąłeś moje! Boże! Boże, co tu się dzieje? Kto to zje? Fluffy to zje. Dobra. Ale dobre! To zostawcie tu. Chodźmy, idziemy do pokoju. Dobra. Mm, ja chcę tutaj. A my pogramy w to. Uhu! Boże, co ja, jak ja skaczę! Jak ty skaczesz? Uhu! Okej, chodźmy my coś pooglądać. Co wy na to? Racja. Dobra. Jesteśmy. W ogóle co tu robi kukła w Fluffy? Dobra, ja nie rozumiem już. Co włączamy? Nie wiem. Wiadomości. Okej, więc chodźcie. Zrobimy jakiegoś pranka. Co ty robisz? Chodź tu. Dobra. Poczekajcie na mnie. Okej, okej. Hehe! E, co wy tu robicie? Przerwałyśmy wam. Idziemy na drugie piętro. Nie! Okej, nara. Eee, no. Dobra, słuchajcie. Mm, my musimy zrobić im jakiegoś pranka. No, z kukłą się już nie udało. Znaczy udało się, mm, ale co jeszcze mamy zrobić? No ja też nie wiem. Ja nie wiem. Hmm. No to może się przebierzcie i nie wiem, na coś, na jakieś inne dziewczynki i będziecie udawać, że jesteście z tej rodziny i że przyjechały i że dziewczyny poszły na dwór. Ale dobry pomysł! Jestem dobra. Przebieramy się. To wy? No to my. Boże, nie poznałam was. Myślałam, że dostanę zawału jakiegoś. Hi, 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 hi. Dobra, chodźmy. Boże. Dobra, niech spoczekają. Idziemy na górę, co ty na to? No, racja.